Cześć, nazywam się Michał i dzisiaj porozmawiamy o tym, jak dzięki inwestycji w urządzenia NIBE dbasz o środowisko. W obliczu narastających problemów związanych z wyczerpywaniem się zasobów paliw kopalnych, wzrostem ich cen, a także pogorszeniem się stanu środowiska naturalnego, wykorzystywanie odnawialnych źródeł energii staje się koniecznością. Szeroka gama zaawansowanych technologicznie produktów marki NIBE pozwala na stworzenie energooszczędnego, komfortowego i ekologicznego systemu grzewczego opierającego się w stu procentach na alternatywnych źródłach energii. Jak to działa? Na przykład, decydując się na powietrzną pompę ciepła NIBE, przyczyniasz się do likwidacji smogu, a jednocześnie kompletny i energooszczędny system grzewczo-chłodniczy zapewnia Ci optymalny komfort cieplny przez cały rok. System ten spełnia funkcję ogrzewania, produkcji ciepłej wody użytkowej oraz chłodzenia w ekonomiczny i przyjazny dla środowiska sposób. Poprzez zastosowanie rekuperatora NIBE E R S system dodatkowo wentyluje budynek z odzyskaniem ciepła. Dopełnieniem energooszczędnego systemu są kompletne zestawy fotowoltaiczne NIBE P V do produkcji energii elektrycznej z promieniowania słonecznego. Dzięki nim pompa ciepła może w stu procentach korzystać z energii odnawialnej, nie przyczyniając się do powstawania efektu cieplarnianego. Co więcej, dobrze dobrane panele są w stanie całkowicie pokryć zapotrzebowanie na energię elektryczną nie tylko pompy ciepła, ale nawet całego domu, redukując rachunki niemal do zera. Inwestując w urządzenia NIBE, redukujesz emisję tlenku węgla i innych szkodliwych gazów o około osiemdziesiąt procent. Po prostu chronisz środowisko, zmniejszając zapotrzebowanie na paliwa kopalne, czyli przyczyniasz się do redukcji ich wydobycia. Do tego możesz wszystko kontrolować za pomocą na przykład swojego telefonu. Aplikacja NIBE Uplink pozwala na zdalne sterowanie systemem z pompą ciepła, rekuperatorem i panelami fotowoltaicznymi, zapewniając pełen komfort przebywania w domu, jednocześnie eliminując emisję C O dwa i innych zanieczyszczeń do atmosfery. NIBE daje Ci możliwość korzystania z inteligentnych i wielozadaniowych systemów grzewczych, które zaprojektowane są z myślą o środowisku. Nasze systemy to sto procent odnawialnych źródeł energii w Twoim domu.